Okej. Co my tu mamy? No to jest gra idealnie na koopa, więc po prostu idealnie.
Ma, wen hadi?
Interakcje z otoczeniem naprawdę są fajne. Nie powiem.
Da.
<laughs> Naprawdę, fajna gierka. Czy musimy iść... Czekajcie, ja chciałbym się tutaj rozejrzeć troszeczkę. <laughs> No dobra, no to lecimy. Polecimy sobie tędy. Będzie krócej, krócej. Łap! A, wiewiórka poleciała na drzewo. No cóż, już powoli mniej więcej ogarniam. Już powoli to sterowanie.
Ona? Da, da, ia, ia.
Mhm. Czyli nie wiem dokładnie, nie wiem konkretnie, gdzie się udajemy tak naprawdę. Nie wiem, gdzie się konkretnie udajemy, ale mam nadzieję, że to nie jest jakoś zbyt daleko, bo szczerze mówiąc... A pójdźmy sobie tam. Zobaczmy. Może jakieś znajdźki są. Wiecie, co mnie najbardziej zadziwia w tej grze? Zadziwia mnie w tej grze to, że jest ona taka nieskazitelna. Nie wiem, jak to nazwać. Starszy brat chyba nie ma zbytnio talentu muzycznego, tak mi się wydaje.
Da.
<laughs> Coś pięknego, naprawdę.
Taka... Zadziwia mnie w tej grze nieskazitelność. W jaki sposób? Zobaczcie, my nic w menu nie mamy. Nie mamy ekwipunku, nie mamy nic. Czysty ekran.
Oda, when hadi?
Chyba coś... Chyba się nie zrozumieliśmy, kolego. Tak. Coś czuję, że to będzie naprawdę fajna seria na YouTubie. Nie powiem, naprawdę. Z tej gry można naprawdę robić piękne tapety. Naprawdę. W sumie dam wam w pierwszym odcinku parę tapet. Czyżby tutaj już się... Oj, oj, oj. No to niedobrze, bo kurczę, to sterowanie jednak przeszkadza troszeczkę. Dobra. Rozumiem. Tylko teraz właśnie tu się trzeba skupić. Ciekaw jestem, czy można zginąć szybko. Ciekaw jestem, czy można tutaj w jakiś sposób zginąć, ale... Mhm. No to ty idź dalej. Zwabisz tego swojego kolegę. Wow! Dobrze, że ogarnąłem szybko sterowanie. Czekajcie. Muszę... Uff. Uff, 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 uff. Bo nie powiem, było blisko. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. I teraz ty już do końca możesz, dzieciaku, lecieć. Z takim padem to nie jest zbyt łatwe. Dobra, ogarnąłem. Dobra, i od razu tam. Okej. Nie wiem, czy można było zginąć, ale... Nie chcę się o tym dowiadywać, szczerze mówiąc. Naprawdę, <clears throat> gra jest warta, żeby przejść ją tak, jak to powinno, bez żadnego faila po prostu.
Tak, bardzo mi się podoba to, że ta gra jest taka czysta, że nie ma nic takiego zbędnego, że tak powiem.
Hey, nai!
Że nie ma nic takiego zbędnego po prostu. Aha, czyli tutaj współpraca po prostu.
Ata!
Współpraca, współpraca jak w najlepszym wypadku. I to naprawdę jest bardzo fajna współpraca. To są takie niby powtarzające się, ale jednak no, za 12 zł promocja na Steamie, taka gra, no to nie powiem, to jest coś fajnego. To jest naprawdę bardzo fajna gra, bardzo fajny indyk. Do zapamiętania. Tak, to na pewno, do zapamiętania indyk. A. Wow, tutaj jest troszeczkę trudniejsze. Dobra. Młodzik sobie dał radę, to i starszy brat powinien sobie dać. Okej. Lecimy dalej. Ciekaw jestem, ile ta trwa gra. Ile ta gra trwa, Boże. Aha. Czyli żeby przejść na drugą stronę, będziemy musieli się troszeczkę postarać o to. Czekajcie, wejdźmy sobie na górę. Gra ma pewnie...
Hey, nai! Hey, nai! Hey, nai!
Znowu się chyba zbagował. Trzeba będzie klawiaturą czasami pograć. W sumie nie wiem, czy nie lepiej by było klawiaturą mi się pograć, ale...
Ki, when hadi?
W tamtą stronę. Dobra, dzięki wielkie. W sumie jak są, jest parę dróg.
Hey, nai!
Cholera. No już się zaczyna, cholera. Są straszne bloki. Czekajcie, czy... Lepiej mi by było chyba sterować, ale jednak wolę padem. Nie wiem dlaczego. Wolę padem. Tylko co teraz właśnie? Nie możemy się rozdzielić. A czekajcie, gdybyśmy... Chyba wiem, co trzeba zrobić. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Jeszcze raz. Czekajcie, czekajcie. Ogarnąć. Proszę. Sterowanie. O. A jednak nie. A, chyba wiem, co trzeba zrobić. Czekajcie, to owce są po coś tam jednak. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O.
Okej. Ale no nie zatrzymamy wszystkich owiec w jednym miejscu, tak mi się wydaje przynajmniej. No nie, uciekają one. Pogońmy je troszeczkę do przodu właśnie. Okej. One chyba powinny stać w miejscu, tak mi się wydaje. No, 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 no. Owco. Owco. Owco, owco, owco. Weźmy jeszcze ostatnią owcę na wszelki wypadek. Niestety jedna zeszła, ale to pójdziemy po nią. Kurczę, gdyby one się nie ruszały. To by było cudnie. Nie, to nie działa. <laughs> Ale miałeś durny pomysł, JB. O mój Boże. Czekajcie, może to coś innego jest. Dlaczego one wżerają drewno? No to jednak chyba będziemy musieli na początku pójść tam, ale myślałem, że to zadziała. Czy to jest jakaś symbolika? Bo mi tutaj pasuje na symbolikę, naprawdę. Rozumiem, o co chodzi, ale czuję tutaj symbolikę pewną. I ja wiem, gdzie ja tą owcę muszę <laughs> włożyć chyba tam do tego czegoś. No. A ja chciałem zrobić z tego jakieś kurde nie wiadomo co. No ale dobra, najważniejsze nam się udało. Zadziałało. Te króliki najbardziej mnie interesują, fascynują mnie strasznie. Czy to mają jakiś sens symboliczny, czy coś?
Cholercie. Ach, ta odwrócona mysz. Niestety, ale piękna jest ta kraina. Jezus Maria, nie mogę się nadziwić, naprawdę. Pieseł. Czy ja słyszę? Co ja słyszę? O.
Hej! Maru!
Maro? Czyli on go zna?
Maru, wen hadi, da?
Tak, chyba go zna. Chyba go zna.
Sa?
Da, ja!
Dwa łóżka? Czyli musimy podążać za nim.
Atta! Wa! Wa!
Wow.
Dia!
Nai, hon, ja!
Nie powiem, że bardzo fajny. <laughs> Ja sam chciałbym coś takiego. Z kitu.
Da!
Co, damy radę niby jak? On tu wchodzi, tak? Czyli on teraz będzie nami rzucał. Znowu. A nie, nie, tym razem nami nie rzuci. Góra. Cholera. Jeszcze raz. Aha, teraz musimy się przesuwać. Ja rozumiem. No, do najprostszych ta gra nie należy, nie powiem, że jeżeli chcę się naprawdę mocno skupić na jednej postaci, zapominam o drugiej.
Czyli jednak zginąć można. Rozumiem. Czyli jednak da radę zginąć. Dobra, wiecie co? Na początku ja bym poszedł jedną postacią.
Atta.
O tak. Na początku. Dobra. I teraz tą postacią pójdziemy.
Na.
Teraz pójdziemy starszym braciszkiem.
Ia.
Wow, wow, wow. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Nie rozumiem zależności pomiędzy tym, że przyciskam, a mi nie idzie w prawo. Znaczy w lewo. Tutaj aż moja kamerka praktycznie nie jest potrzebna, żeby tutaj zrobić coś z tej gry. No ale... Wow. Nie powiem. Dobra. Udało się. Małym failem, ale się udało. Czekajcie, bo kurczę, zapomniałem, który jest za który <laughs> odpowiedzialny. Dobra. Mniej więcej. Czekajcie, czekajcie. Wow. Czyli on będzie nam teraz pomagał? Nice. Aha. Rozumiem. No nie powiem, że naprawdę gierka jest fascynująca, naprawdę. Gierka jest naprawdę przecudna.
Ja. Da.
Mhm. Tylko tym razem co? Aha, i on teraz nas poda, że tak powiem, gdzieś tam chyba, tak? Aha, tu trzeba teraz skoczyć. Wow. No nie powiem, że... Może najpierw spróbujmy jednym, bo później dopiero drugim. Nie chcę sfailować. I do góry.
Dia.
Na!
Dobra. I wiecie, ja się też czasami tak właśnie możecie zastanawiać, dlaczego ja tak reaguję strasznie wolno, no. I ciężko jest naprawdę skupić się nad czterema przyciskami naraz, jeszcze podporządkować je pod postacie. I jeszcze z odwróconą osią przy lewym analogowym drążku. To jest naprawdę trudne. Dobra. Teraz chyba będziemy musieli się przedostać tam, ale zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać szczegółowo. No co nam zrobisz teraz? Na mnie rzucisz, tak? O Jezu! O Jezu! <laughs> Ten się od razu złapał. Dobra, idź na górę. Ty też w sumie możesz iść. Wow! Wow! Co za golem! Nie powiem. Dobra, damy radę dwoma.
Atta!
Dobra. Cudowna jest ta gra, naprawdę. Naprawdę. O, no dobra. Cóż, tutaj chyba skończymy jak na razie swoją wędrówkę, przynajmniej ja skończę. Jest troszeczkę późno i dwa odcinki takie już podzielone pewnie na party wystarczą jak na razie. No i cóż, mam nadzieję, że odcinki wam się spodobały i widzimy się w kolejnych materiałach. Tak więc trzymajcie się i piszcie, co na ten temat sądzicie. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia. I na razie. Hejka.